No cześć widzowie. Dzisiaj analiza pierwszych trzech odcinków Gwiezdnych Wojen Andor. Zap- Pierwszy odcinek zaczynamy Andorem, który ucieka akurat TIE Interceptorem z bazy imperialnej i akurat rozsadza w powietrze również przy okazji parę szturmowców. Udaje mu się uciec. Później akcja akurat dzieje się na farmie, na jakiejś planecie, nie zapomniałem nazwy, na której ukrywają się inni bohaterowie z pierwszego sezonu, jak Biggs, B dwa Emo oraz ten gówniak i ten taki starszy. W tym samym czasie gdzieś indziej również Mon Mothma oraz reszta polityków, czy innych ludzi postbogatych chcą po prostu... E, o, w ogóle tutaj Luthen też się pojawił w tym odcinku. Wybaczcie, że tak szybko widzowie, ale po prostu pierwszy raz robię taką analizę odcinków. W pierwszym odcinku po prostu głównie chodzi o to, że po prostu to jest też trochę takiej ekspozycji, jak w pierwszym sezonie akurat, po prostu takie budowanie wolniejszej historii. I jeżeli chodzi o ten wątek Mon Mothmy w tym sezonie, to po prostu uczestniczy ona w ślubie swojej jeszcze nastoletniej córki. No cóż, w dalekiej galaktyce mają pewnie inne prawo. Przy okazji w pierwszym odcinku widzimy również spotkanie imperialne, na którym również jest Krennic, którego możecie znać z Łotra jeden. E, chwila, był gdzieś wcześniej. Imperialiści akurat rozmawiają o jakichś pajęczynach, które akurat robią z nich jakiś fajny pożytek po prostu i no zarabiają na tym, nie wiem, po prostu szybko obrazy się przesuwają, przepraszam, następnym razem będę musiał lepiej to zmontować. A Cassian zostaje porwany przez rebeliantów, którzy akurat po prostu myślą, że jest imperialnym pilotem, ponieważ uciekł TIE Interceptor. I na tym w sumie kończy się pierwszy odcinek głównie. Kolejne dwa odcinki rozwijają inne wątki akurat. I przy okazji akurat na koniec tego pierwszego odcinka pojawia się spór między rebeliantami, ponieważ niektórzy chcą uciec z planety, na której wtedy porwali Cassiana i po prostu uciec z jego TIE Interceptorem. Jednakże połowa też tego nie chce. Znaczy chce, ale po prostu też, no, nieważne. No właśnie. No i w sumie na tym głównie opiera się pierwszy odcinek. Drugi odcinek zaczynamy akurat mroczniej, ponieważ jest noc. No i jedna z grup akurat rebeliantów po prostu, no można powiedzieć, że no, znalazła zwłoki, ponieważ na planecie, na której utknęli z Cassianem, są również złe stworzenia, znaczy nie złe stworzenia, ale po prostu takie, e, takie no niebezpieczne stworzenia, właśnie tak można je nazwać. Wracamy na farmę, na której akurat spotykamy naszych bohaterów, czyli Biggs, B dwa Imo i reszta. Akurat później. No i akurat dowiadują się, że Imperium wkrótce przybędzie na ich akurat farmę, a właściwie do grupy, którą nale- w której należą na farmie. Przy okazji również akurat dowiadujemy się w drugim odcinku, że jedna z imperialistek, znaczy nie imperialistek, chyba, znaczy no z Imperium. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Dedra, właśnie Dedra. Że Dedra akurat, czyli kobieta, która wychowała się w Imperium, jest akurat w parze z gościem, którego znamy z pierwszego sezonu i razem sobie mieszkają na Coruscant. I w trzecim odcinku widzimy akurat, jak zapraszają akurat, a właściwie spotykają matkę mężczyzny, którego imienia nie zapamiętałem. Będę musiał sobie kiedyś pierwszy sezon odświeżyć. Przy okazji pomocnicza Lutera, pomocnica, ku, pomocnica Lutera, czy nie wiem, nie chciało mi się zapamiętać jej imienia, tej kobiety, szkoda w sumie, kontaktuje się z Cassianem, który udaje mu się w drugim odcinku uciec od tych szalonych rebeliantów, którzy walczą o TIE Fighter, TIE Interceptor i tutaj widzicie nawet fotki z tego. Trzeci odcinek akurat zaczynamy w przestrzeni kosmicznej, gdzie Cassian w Interceptorze od dwóch dni siedzi, podczas gdy jego przyjaciele na farmie z innymi farmerami jedzą sobie śniadanko. Planują wtedy również uciec akurat dzięki pomocy znajomego, którego wtedy pozwali. I tutaj przy okazji widzimy w ręce tej dziewczynki obok Biggs e, maszynę krocącą, która pojawiła się w e, po prostu piątym epizodzie Gwiezdnych Wojen oraz szóstym, czyli Imperium kontratakuje i Powrocie Jedi. Do spotkania akurat wybranki mężczyzny, czyli Dedry oraz mężczyzny oraz jego matki, dochodzi w trzecim odcinku. No i akurat jedzą sobie obiadek. Taki poboczny wątek po prostu. I akurat również w tym sezonie podoba mi się to, że o, De- o Dedrze dowiadujemy się więcej niż w pierwszym sezonie, bo dowiadujemy się akurat, skąd ona pochodzi i czy ma rodzinę. Otóż jej rodzina została akurat y, u- uwięziona akurat gdzieś w Imperium, ponieważ, znaczy nie w Imperium, ale kiedy miała trzy lata, to po prostu jej rodzice byli złodziejami, więc ich po prostu do więzienia wsadzili, a ona wychowywała się w Imperium. Na farmie akurat umiera jeden z przyjaciół Cassiana. Przy okazji widzimy tutaj zdjęcie akurat jego przeżywanej matki na farmie. Jednak Biggs i temu dzieciakowi, który teraz jest dorosłym mężczyzną, udaje się uciec. Również Biggs udaje się uciec przed zgwałceniem przez jednego z imperialistów. Naprawdę dziwny wątek, naprawdę. To jest pierwszy raz, kiedy w Gwiezdnych Wojnach w sumie takie coś widzieliśmy, można powiedzieć. B dwa Imo akurat udaje się akurat przeżyć akurat również i zostaje on na farmie i ekipa pewnie po niego później wróci.
A nasi akurat przyjaciele, czyli, znaczy nie nasi, tylko <laughs> a Cassian i Bix i ten młody się znajdują. Koniec.
Troszkę.
Więc to była szybka analiza trzech pierwszych odcinków sezonu.
Na na pełnię, takie y, tam.
Wybaczcie widzowie, że tak szybko je streszczyłem, ale po prostu myślałem, że po prostu lepiej mi pójdzie takie szybkie gadanie, ale jednak nie.
Y, to nie korzystałam, korzystałam z tego dwa razy, ale nie praktykowałam właśnie tego tak, bo tu jakiś dziennik też trzeba prowadzić, takie coś.
No cóż, smuteczek.
Możesz, dostałam to od, od Julii.
No. Więc też przy okazji akurat powiedziałem parę easter eggów. Jak mówiłem wcześniej, widzimy akurat również tą, jako easter egg również po prostu matkę Andora i zdjęcie na farmie. Oraz jeszcze oczywiście mamy tą zabawkę, która przypomina akurat maszynę kroczącą Imperium. Zdjęcia do tego materiału zrobiłem akurat telefonem, więc też przy okazji wybaczcie za ich jakość. Będę się starał w kolejnych odcinkach, żeby ta jakość była trochę lepsza przynajmniej. A na teraz się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobały i jestem ciekawy, czy również ta analiza szybka wam się podobała tych odcinków. Jeżeli nie zrozumieliście, to spokojnie. Tutaj akurat wam szybko streszczę jednak dokładnie. Proste. Cassian akurat ucieka z bazy Imperium, którą, w której akurat był pod przykrywką. Napotyka rebeliantów, ucieka, re, znaczy rebeliantów, którzy akurat myślą, że jest tym złym. Ucieka od nich, spotyka starych znajomych i koniec.